Witam serdecznie, z tej strony Marek Skoczylas. W dzisiejszym odcinku opowiem Państwu, w jaki sposób wzmocnić ogólne zdrowie naszej wątroby, jak usprawnić jej działanie, by lepiej radziła sobie z zanieczyszczeniami czy też toksynami z naszego pożywienia, co finalnie może nie tylko oszczędzić nam ten organ, ale także znacznie łagodzić część chorób, o których powiem w dzisiejszym filmie. Co takiego mam na myśli? Otóż obecna plaga chorób wątroby, a w tym jej stłuszczenie czy też zwłóknienie, to stany chorobowe, które upośledzają działanie całego ciała. Pamiętajmy, słaba wątroba to słaby organizm. Ale istnieją pokarmowe perełki, które mogą pomóc nam regenerować osłabioną wątrobę i wspierać jej funkcje. I o tym będzie cały dzisiejszy film. A więc zaczynajmy. Zgaduję, że wśród moich widzów znajduje się całkiem sporo grono kawoszy. Jeśli tak jest w rzeczywistości, to naprawdę mnie to cieszy, ponieważ ten czarny napar ma moc aktywnego wspomagania pracy naszej wątroby. Co ciekawe, ma to miejsce nawet w przypadku, gdy jej działanie zostało już zaburzone przez pojawienie się określonej choroby. A to wszystko za sprawą przeciwzapalnych, przeciwutleniających i przeciwzwłóknieniowych właściwości kawy. Działanie ochronne kawy na wątrobę zauważono co najmniej w kilku badaniach. Osoby regularnie delektujące się jej naparem wykazują zmniejszone ryzyko marskości, a także łagodniejszy przebieg niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby. Podpowiem, że istnieje jeszcze jeden napój, który odznacza się podobnymi właściwościami, ale o nim opowiem za chwilę. Wykazano, że spożycie kawy w ilości dwóch filiżanek dziennie przez pacjentów z istniejącym wcześniej schorzeniem tego narządu wiąże się z mniejszą częstością występowania zwłóknienia oraz marskości wątroby. Niestety, z przykrością trzeba stwierdzić, że nowotwory bardzo często za cel obierają sobie właśnie wątrobę, a jednym z nich jest rak wątrobowo-komórkowy. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że kawa w tym przypadku jest naszym sprzymierzeńcem. Metaanaliza obejmująca dwadzieścia sześć badań wykazała, że spożywanie dwóch filiżanek kawy dziennie wiąże się z trzydziestopięcioprocentową redukcją ryzyka jej wystąpienia. Duże znaczenie w tym mechanizmie mają dwa ważne składniki kawy, a mianowicie kafestol oraz kachweol, które podnoszą zdolności antyoksydacyjne naszego ciała. Zwiększają one stężenie glutationu w naszym ciele, który jest bardzo silnym antyoksydantem i usuwa wiele toksyn z naszego ciała. Ale pozostańmy jeszcze przez chwilę w temacie napojów. Jeśli nie przepadają Państwo za smakiem czy też aromatem kawy, proszę się nie martwić, ponieważ podobną skuteczność we wspieraniu pracy naszej wątroby wykazuje, uwaga, zielona herbata. Jedno z badań dostarczyło dowodów, że picie zielonej herbaty wiąże się ze zmniejszonym stężeniem markerów wątrobowych we krwi, co oznacza, że chroni ona przed zaburzeniami czynnościowymi wątroby. Dane naukowe dowodzą, że picie zielonej herbaty, która jest bardzo bogata w przeciwutleniacze już przez dwanaście tygodni, poprawia poziom enzymów wątrobowych, a także pomaga zmniejszyć stres oksydacyjny i złogi tłuszczu w wątrobie. Ale to nie koniec ochronnego wpływu zielonej herbaty na nasze zdrowie.
Jedna z metaanaliz, czyli badanie naukowe najwyższej rangi, dostarczyło dowodów, że ryzyko raka wątroby znacząco zmniejsza się przy spożyciu czterech i więcej filiżanek zielonej herbaty dziennie. I tutaj uwaga! Najważniejszą informacją, jaką można wynieść z tej publikacji, jest fakt, że częstość występowania raka wątroby zmniejsza się wraz z czasem stosowania tego naparu. Mowa tutaj o okresie powyżej dwudziestu lat, czyli znaczenie ma tutaj regularność i wytrwałość. Zatem picie zielonej herbaty powinno być elementem naszego życia czy też naszej diety. Picie jej raz na jakiś czas zapewne nie wykaże aż tak niesamowitych korzyści. Aby całkowicie zamknąć temat napojów, w tym punkcie skupię się jeszcze na soku z buraka. Co takiego znajduje się w płynie wyciśniętym z tych popularnych czerwonych warzyw, że czyni go to prawdziwym lekarstwem dla naszej wątroby? Szanowni Państwo, są to antyoksydanty zwane betalainami, które działają jak naturalny plaster o właściwościach ochronnych dla naszej wątroby. Ale zamiast czystego soku polecam zawsze po jego wyciśnięciu wrzucić przynajmniej część pulpy do środka, ponieważ tak pity sok z każdej rośliny zawsze będzie zdrowszy. Ale weźmy pod lupę na przykład zawartą w burakach betainę. Jak dowodzą badania, poprzez aktywację pewnych procesów już na poziomie genów chroni ona wątrobę i działa przeciwnowotworowo. A jakie inne pokarmy warto włączyć do swojej diety, żeby kompleksowo wesprzeć pracę wątroby? Na tej liście oczywiście nie może zabraknąć także oliwy z oliwek. Oczywiście nie ma w tym nic dziwnego, ponieważ może ona poszczycić się całym spektrum prozdrowotnych substancji o bardzo silnych przeciwutleniających właściwościach. Jedno z badań udowodniło, że długoterminowe spożywanie oliwy z oliwek będącej częścią diety śródziemnomorskiej wiąże się ze zmniejszoną częstością występowania niealkoholowej stłuszczeniowej choroby wątroby, w szczególności u osób z wysokiego ryzyka chorób sercowo-naczyniowych. A pozostając w temacie zdrowego tłuszczu, warto wspomnieć jeszcze o tłustych rybach, które również mają swój udział w poprawie pracy wątroby. Część z moich słuchaczy na pewno pomyślała teraz o zawartych w nich kwasach tłuszczowych omega trzy i jest to bardzo dobry trop. Analiza z dwa tysiące szesnastego roku wykazała, że pomagają one obniżyć poziom tłuszczu w wątrobie zarówno u osób z niealkoholową stłuszczeniową chorobą wątroby, jak i niealkoholowym stłuszczeniowym zapaleniem wątroby. A my przechodzimy dalej. Co jeszcze pokocha nasza wątroba? Już w szkole podstawowej dowiadujemy się, że warzywa powinny stanowić podstawę naszego jadłospisu. Jako że są one źródłem błonnika pokarmowego, antyoksydantów i rozmaitych substancji bioaktywnych, a w tym witamin, jest to fakt, z którym jest ciężko polemizować. A które warzywa najsilniej chronią naszą wątrobę? Mowa tutaj o warzywach krzyżowych. Do tej kategorii należą brukselka, kalafior, brokuły, wszelkiego rodzaju kapusty, kolejno chrzan, rukiew wodna, gorczyca, rzeżucha, jarmuż oraz rzodkiewka. Zatem jak widać, każdy znajdzie wśród tych smaków swój ulubiony.
Natomiast pytanie jest następujące. Dlaczego te warzywa chronią naszą wątrobę? Ze względu na substancje, które są w nich zawarte, a między innymi izotiocyjaniany oraz sulforafan. Dla przykładu, wspomniany sulforafan, który w największej ilości znajduje się w brokułach oraz jego kiełkach, wykazuje potencjał terapeutyczny w leczeniu alkoholowego zapalenia wątroby, ponieważ neutralizuje on aldehyd octowy oraz reaktywne formy tlenu. Zapobiega on także odkładaniu się tłuszczu w komórkach wątroby. Wspomniałem, że warzywa krzyżowe wzmacniają działanie enzymów detoksykujących w naszej wątrobie. Ale tak się składa, że właściwości te są domeną pewnej powszechnie dostępnej przyprawy do pieczywa o malutkich ziarenkach, której taki lekkawo-gorzkawy, ziemisty smak albo się kocha, albo się go nienawidzi. Być może część z Państwa już domyśla się, o jaką przyprawę chodzi. Oczywiście o kminek. Tym razem badania na zwierzętach dowodzą, że nasiona kminku łagodzą patologiczne zmiany wątroby wywołane przez metale ciężkie, a w tym kadm. I tutaj mogę się założyć, że wielu z moich słuchaczy nawet nie zdaje sobie sprawy z tego, jakie bogactwo substancji przeciwzapalnych posiadają oni w swojej kuchennej szafce. Przykładem jest tutaj kurkuma. Jak wiadomo, stres oksydacyjny nie jest sprzymierzeńcem naszego zdrowia. Uważa się, że przewlekły stan zapalny o niskim stopniu nasilenia odgrywa bardzo ważną rolę w rozwoju przewlekłego zapalenia wątroby i powikłań wątrobowych, a w tym zwłóknienia wątroby, marskości wątroby i raka wątroby. Zatem włączenie do diety przeciwzapalnej kurkumy jest zasadnym posunięciem. Okazuje się bowiem, że zawarte w niej związki kurkuminoidowe niczym miotła wymiatają wolne rodniki z organizmu, hamując rozwój schorzeń wątroby, a w tym zmian nowotworowych. I tutaj pamiętajmy, aby wzmocnić działanie kurkumy, która słabo wchłania się w ludzkim przewodzie pokarmowym, warto połączyć ją z piperyną, czyli związkiem, który zawarty jest w czarnym pieprzu, który ułatwia przenikanie tej pierwszej substancji przez ścianę jelit do krwiobiegu, co bardzo ważne, spowalnia jej rozkład w wątrobie, tym samym zwiększa jej stężenie w naszej krwi. A pozostając jeszcze na jakiś czas w kategorii produktów, które mogą wynieść smak naszych potraw na całkowicie nowy poziom doznań kulinarnych, warto na chwilę jeszcze zatrzymać się przy czosnku. Wykazuje on bowiem korzystny wpływ na większość układów w naszym ciele, jednak mało kto pamięta, że zawarte w nim związki bioaktywne, a w tym allicyna, allina oraz ajoen, aktywnie chronią naszą wątrobę. Ich działanie ochronne zauważono w co najmniej kilku badaniach. Na uwagę zasługuje analiza przeprowadzona w dwa tysiące dwudziestym roku na dziewięćdziesięciu ośmiu uczestnikach z niealkoholową stłuszczeniową chorobą wątroby. U osób, które przyjmowały osiemset miligramów sproszkowanego czosnku dziennie przez piętnaście tygodni, doszło do znacznego obniżenia poziomu enzymów wątrobowych i trójglicerydów. Co więcej, u pięćdziesięciu jeden procent badanych zmniejszyło się także stłuszczenie tego organu.
Natomiast o magicznym czosnku jeszcze jedna ważna wiadomość. Inne badanie powiązało spożycie surowego czosnku z niższym ryzykiem występowania raka wątroby. Jedzenie go dwa lub też więcej razy w tygodniu zmniejszyło to ryzyko o dwadzieścia trzy procent w porównaniu do jego rzadszego spożycia. Imbir to kolejny dodatek roślinny, który nie tylko jest ceniony za swoje walory smakowe, ale także za działanie prozdrowotne. Wewnątrz tego niepozornego korzenia kryją się bardzo silne związki, a w tym gingerole, które hamują stany zapalne i chronią przed uszkodzeniem komórek, natomiast to wspomaga zdrowie wątroby. Ten aromatyczny dodatek do dań pomaga także oczyścić ją po kontakcie z licznymi toksynami, a w tym z etanolem, kolejno środkami owadobójczymi, grzybobójczymi, parabenami oraz dodatkami do paliw. Nauka dowodzi, że suplementacja pięciuset miligramów sproszkowanego imbiru dziennie znacznie obniża poziom enzymów wątrobowych i markerów stanu zapalnego. Natomiast inną przyprawą, która przydaje się w walce ze schorzeniami wątroby, jest kardamon. Roślina ta jest szczególnie ceniona w medycynie indyjskiej za swoje silne działanie odtruwające. Wspomaga ona naszą wątrobę w jej codziennych zmaganiach poprzez działanie przeciwutleniające. Badania na ludziach dostarczają dowodów, że trzy gramy kardamonu podawane w dwóch dawkach przez dwanaście tygodni poprawia status oksydacyjny nawet o dziewięćdziesiąt procent. A teraz dwa zdania na temat goździków, których żucie okazało się wspaniałym domowym sposobem naszych babć na uśmierzenie bólu zęba. To zawarty w nich eugenol znieczula bolące miejsca. Ale związek ten chroni także naszą wątrobę przed marskością. A wszystko to za sprawą jego przeciwzapalnych właściwości, które zmniejszają stres oksydacyjny i cofają jej zbliznowacenie. Ostropest plamisty to kolejny przedstawiciel świata roślin, który sprawdzi się idealnie w diecie, która sprzyja naszej wątrobie. W jego łupinach nasiennych kryje się aktywny kompleks substancji, który potocznie nazywa się sylimaryną. Ciekawostką natomiast jest fakt, że ostropest plamisty wykorzystywany jest w leczeniu chorób wątroby, ale także dróg żółciowych już od ponad dwóch tysięcy lat. Jednak pomimo długiej historii jego stosowania, dopiero w sześćdziesiątym ósmym roku wyizolowano z jego nasion sylimarynę i stwierdzono, że może być ona wykorzystywana jako środek bioaktywny. Pamiętajmy, sylimaryna poprawia detoksykację w naszej wątrobie. Poza tym wspomaga jej regenerację i hamuje wzrost komórek nowotworowych. Ponadto zwiększa ona stężenie glutationu, który neutralizuje wolne rodniki.
Ale co bardzo istotne, hamuje ona także zwłóknienie wątroby u pacjentów z zapaleniem wątroby typu C, a to bardzo rzadka właściwość. W badaniu z dwa tysiące jedenastego roku na przykład wykazano, że dawka sylimaryny w ilości sześciuset pięćdziesięciu miligramów na dobę, która była zażywana przez sześć miesięcy, poprawia parametry wątrobowe, kolejno zmniejsza zwłóknienie wątroby i polepsza jakość życia pacjentów z tą chorobą. Co więcej, sylimaryna chroni wątrobę przed negatywnymi skutkami przedawkowania paracetamolu oraz alkoholu. Poza tym pamiętajmy także o grejpfrucie. Grejpfrut zmniejsza stan zapalny, kolejno niweluje ryzyko uszkodzenia oraz pojawienia się komórek nowotworowych, a także chroni wszystkie komórki naszej wątroby. Badania wykazały, że zawarte w nim przeciwutleniacze ograniczają ryzyko zwłóknienia wątroby, czyli stanu, w którym pojawia się w niej nadmierna ilość tkanki tłuszczowej. A sprzymierzeńcem naszej wątroby jest także kit pszczeli, prawdopodobnie lepiej Państwu znany jako propolis. Jego antyoksydacyjne i przeciwzapalne właściwości chronią przed rozwojem nowotworu tego organu. Jak w przypadku innych produktów, i tutaj warto posłużyć się dowodami naukowymi. W jednym z badań ośmiotygodniowa suplementacja dawką w ilości pięciuset dziesięciu miligramów propolisu dziennie, oczywiście wraz z dietą o ograniczonej kaloryczności, znacząco poprawiła stopień zwłóknienia, a kolejno parametry oraz funkcje czynnościowe tego organu. A przechodząc dalej, warto wspomnieć jeszcze o borówkach, które uznawane są za superżywność o jednym z największych leczniczych potencjałów. Warto wiedzieć, że tworzą one doskonały duet z innym owocem, a mianowicie z żurawiną. Oba pokarmy kryją w sobie prawdziwe perełki, jeśli chodzi o substancje chroniące naszą wątrobę przed działaniem szkodliwych czynników. Mam tutaj na myśli antocyjany, które nadają tym owocom piękny, ciemnofioletowy lub też czerwony kolor. W jednym z badań suplementacja już stu czterdziestu czterech miligramów ekstraktu z żurawiny przyczyniła się do zmniejszenia stłuszczenia tego organu. A na dzisiejszej liście nie może zabraknąć orzechów. O leczniczych właściwościach orzechów można by opowiadać bez końca. Jednak gdybym miał polecić Państwu gatunek, który najbardziej sprzyja naszej wątrobie, byłyby to oczywiście orzechy włoskie. Ze względu na wysoką zawartość składników bioaktywnych, kolejno niezbędnych, nienasyconych kwasów tłuszczowych oraz licznych polifenoli, można powiedzieć, że są one złotem rosnącym na drzewach. Dosłownie. W jednym z badań przeprowadzonych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku podawano uczestnikom dwadzieścia osiem gramów orzechów włoskich dziennie w ramach diety śródziemnomorskiej.
U osób, które je jadły co najmniej pięć lub też sześć razy w tygodniu, doszło do utraty tłuszczu wewnątrzwątrobowego, a to zmniejszenie ilości tłuszczu w wątrobie wiązało się z wyciszeniem stanu zapalnego, który leży u podłoża ciężkich schorzeń tego organu. Za to oddziaływanie odpowiedzialny jest kwas elagowy, który znajduje się w orzechach włoskich. Natomiast ostatnim pokarmem na dzisiejszej liście, bynajmniej nie mniej wartościowym od pozostałych, jest owsianka. Ta niepozorna przekąska zawiera w sobie dużo rozpuszczalnego błonnika, który obniża nam poziom cholesterolu, a w tym cholesterolu L D L, który w formie utlenionej może gromadzić się nie tylko w naszych naczyniach krwionośnych pod postacią złogów miażdżycowych, ale także dodatkowo w naszej wątrobie. A co wspólnego ma owies z wątrobą? Otóż zawarty w owsie beta-glukan reguluje metabolizm i wyjątkowo dobrze chroni ten narząd. Można powiedzieć, że jest jak parasol dla wątroby. Mechanizm ten został potwierdzony w badaniu na trzydziestu czterech osobach. Uczestnicy, którzy spożywali owies, nie tylko schudli i cieszyli się mniejszą ilością tłuszczu trzewnego, ale co bardzo ważne, odznaczali się lepszymi parametrami enzymów wątrobowych po dwunastu tygodniach takiej diety. I tu podpowiem tylko, że owsianka może stanowić doskonałą bazę dla wielu pokarmów, które były wymienione w dzisiejszym odcinku. Natomiast jeśli nie przepadają Państwo za tego typu smakami, na moim kanale znajdą Państwo przepis na sałatkę, która poprawia funkcjonowanie wątroby. A my przechodzimy dalej. Poruszając temat zdrowej diety i jej wpływu na wątrobę, należy odpowiedzieć sobie na kilka podstawowych pytań dotyczących tego organu. Po pierwsze, jakie objawy ze strony wątroby powinny Państwa zaniepokoić? Na liście tej znajduje się zażółcenie powłok skórnych oraz gałek ocznych spowodowane uwalnianiem do krwiobiegu barwnika, który produkowany jest w wątrobie, a dokładniej mówiąc bilirubiny. Kolejno ból i obrzęk brzucha, zwany żabim brzuchem, a także obrzęk nóg i kostek. A prócz tego swędzenie skóry, ciemny kolor moczu, jasny kolor stolca, kolejno skłonność do siniaków czy też krwawienie z przewodu pokarmowego, powiększenie się piersi, zaburzenia neurologiczne wskutek nagromadzenia się amoniaku w organizmie oraz spadek masy ciała. Ale tutaj pamiętajmy, wiele z powyższych symptomów można łatwo pomylić ze schorzeniami o całkowicie innym podłożu. Zatem warto wykonać sobie badania, żeby sprawdzić, czy przyczyną powyższych jest akurat wątroba. Do badań, które mogą potwierdzić lub też zaprzeczyć naszym przypuszczeniom, będą następujące badania. Badania A L T, A S T, A L P, G G T P oraz bilirubina całkowita. I tutaj taka ważna rada. Pamiętajmy, że organ ten nie posiada unerwienia czuciowego, przez co może dawać o sobie znać dopiero wtedy, gdy się powiększa i zaczyna uciskać na inne organy.
A teraz przechodzimy do kolejnego pytania. Jakie są czynniki rozwoju raka wątroby? Jest to przede wszystkim marskość wątroby o różnym podłożu. Może być ona spowodowana na przykład nadużywaniem alkoholu, kolejno wirusowym zapaleniem wątroby typu B lub też C, a także rozwinięciem się niealkoholowego stłuszczeniowego zapalenia wątroby. Do innych czynników, które zwiększają ryzyko raka wątroby, należy cukrzyca oraz otyłość. Pytanie kolejne. Jak oprócz diety zadbać o swoją wątrobę? Żeby cieszyć się w pełni zdrową wątrobą, nie wystarczy zadbać jedynie o swój jadłospis. Nawet najlepsza dieta nie zadziała w stu procentach, jeśli narząd ten będzie musiał nieustannie zmagać się z różnymi toksynami naszego środowiska, a w tym tłuszczami trans, kolejno na przykład wodą kranową, alkoholem, czy też herbicydami i pestycydami, które znajdują się na powierzchni owoców i warzyw, ale także toksycznymi substancjami, które znajdują się w papierosach, produktach kosmetycznych czy też środkach czystości. Warto zatem podjąć stosowne kroki również w pozostałych obszarach naszego życia, na przykład poprzez zmniejszenie konsumpcji alkoholu, czy na przykład namaczanie warzyw przed ich zjedzeniem w roztworze na bazie sody oczyszczonej, dzięki czemu pozbędziemy się znacznej części chemicznych związków, które zawarte są na ich powierzchni. Pytanie kolejne. Czy nasza wątroba się regeneruje? Aby odpowiedzieć na to pytanie, warto zapoznać się z szalenie interesującym badaniem, które zostało opublikowane dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w czasopiśmie Science, było przeprowadzone przez badaczy z Bostonu i w nim ustalono, że nasza wątroba ma wyjątkową zdolność do samoregeneracji po uszkodzeniu i może odrosnąć do wyjściowego rozmiaru nawet po usunięciu dziewięćdziesięciu procent tego organu. Sam na początku czytania tego badania, szczerze przyznam, miałem mieszane uczucia. Ale tutaj musimy się wszyscy zatrzymać i wspólnie przeczytać. Badanie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zidentyfikowano komórki, które utrzymują i naprawiają wątrobę. W treści czytamy: wątroba ma wyjątkową wśród narządów zdolność do samoregulacji po uszkodzeniu. Wątroba może odrosnąć do normalnego rozmiaru, nawet po usunięciu jej dziewięćdziesięciu procent części. I to była ostatnia informacja w dzisiejszym filmie. Dziękuję za Państwa uwagę. Jak zawsze zapraszam do następnego odcinka. Do usłyszenia.